Hej, hej, dzisiaj witam Was w takim filmie z podłożonym głosem, ponieważ w trakcie przeglądania plików okazało się, że coś poszło nie tak, a ponadto na tym wyjeździe miałam małą przygodę z zębem, no i niestety wiecie, jak to jest, zbyt dużo się nie odzywałam, ale chciałam Wam tutaj pokazać, ponieważ widoki są przepiękne. To miejsce, które tutaj widzicie, to jest most Solkan, czyli most kolejowy w Słowenii nad rzeką Soczą. Kolor tej wody jest przecudowny i powiem Wam, że jak ja oglądałam zdjęcia gdzieś przed tym wyjazdem właśnie w internecie, no to myślałam, że to jest gdzieś tam przerobione, wyostrzone, ale okazuje się, że nie. Tutaj oczywiście macie obraz na żywo, bez żadnego filtra. No i widać, jak ta woda po prostu przepięknie się wybija, ten kolor jest niesamowity. No i połączenie właśnie tej zieleni, koloru wody, tych skał, to jest widok, bym powiedziała, którego nigdy nie zapomnę. Jeśli chodzi o sam most Solkan, to jest on największym na świecie mostem łukowym kolejowym, wykonanym z kamienia i ma 85 metrów rozpiętości. My akurat znaleźliśmy takie zejście do tego mostu. Z tego, co się orientuję, to są chyba jakieś inne, ale powiem Wam, że trafić tam nie było zbyt prosto, troszeczkę pobłądziliśmy. No i wiecie, trochę się zestresowaliśmy, że tego miejsca już nie znajdziemy, a naprawdę bardzo chciałam to zobaczyć. No ale w końcu się udało. Było dosyć stromo tam i trzeba było uważać. Tutaj, jak widzicie, są takie betonowe płyty, które właśnie umożliwiają gdzieś tam przemieszczanie się, chodzenie, natomiast no i tak trzeba uważać, ponieważ ta rzeka jeszcze wtedy, kiedy byliśmy przynajmniej, no to poziom wody był dosyć wysoki, ale miejsce naprawdę niesamowite, przepiękne i warte na pewno odwiedzenia, jeżeli będziecie w Słowenii, bo wygląda to moim zdaniem bajkowo. Jest to takie urocze i wyjątkowe, także na pewno będziecie mogli sobie tutaj zrobić przepiękne zdjęcia, przepiękne nagrania, no bo jest to coś wyjątkowego, innego i ja tak naprawdę pierwszy raz miałam okazję zobaczyć tak piękną rzekę i tak jak Wam mówię, ona zachwyciła mnie niesamowicie, pomimo tego, że była dosyć rwąca i oczywiście no, ten poziom wody był dosyć spory, ale miejsce samo w sobie było bardzo, bardzo klimatyczne. Chciałam Wam tutaj też powiedzieć, że w czasie drugiej wojny światowej most Solkan mógł być całkowicie zniszczony, ale na szczęście tak się nie stało i po kilku dniach naprawy wszystko było w porządku. Jeśli interesuje Was ta historia, to znajdziecie w ogóle dużo artykułów, dużo wpisów na różnych blogach i tam możecie bardziej zapoznać się z historią tego miejsca, tego mostu.
A także dowiedzieć się dokładnie, jak można zejść, ponieważ są takie wpisy, w których jest dokładnie opisany dojazd, jak dotrzeć do tego miejsca przez osoby, które już tam były. Są też zdjęcia, więc możecie sobie po prostu też pooglądać nie tylko mój film, ale i również jakieś właśnie wpisy, które są na internecie, bo jest tego dosyć sporo. Właśnie kupiliśmy bilety na kolejkę i będziemy wjeżdżać na zamek. Tutaj jeśli chodzi o cenę, to wjazd i zjazd kosztują 6 euro dla dorosłej osoby, więc super. I za 7 minut mamy chyba kolejka nasza przyjedzie, także ekstra, już się nie mogę doczekać.
To jest ładnie widać.
Ślicznie.
Fajnie.
Tutaj po wjeździe tą kolejką mogliśmy sobie jeszcze troszeczkę pozwiedzać w zamku w Lublanie. Tutaj, jak widzicie, jest bardzo dużo różnych fotografii. Są też opisy, przypisy, także jak najbardziej można się z tym zapoznać. Z racji tego, że wjeżdżaliśmy już późno i był to wieczór, no to światło może nie jest tutaj najlepsze. Bardzo się cieszę z tego, że na zwiedzanie Zamku Lublańskiego wybraliśmy się wieczorem, bo widoki były niesamowite. A tak właśnie z dołu wygląda ta kolejka, którą wjeżdżaliśmy na górę. Jesteśmy w Nowej Goricy po stronie włoskiej i tutaj jest znak, że zbliżamy się do zamku, więc zwiedzimy sobie kolejny zamek, jeśli dobrze pójdzie. Zobaczymy. Od razu Wam powiem, że roślinność tutaj jest zupełnie inna i czuć właśnie, że to są takie włoskie klimaty, bo są palmy, są oliwki i to naprawdę ślicznie rosną. Mogę trochę mieć zadyszkę, bo idziemy pod górkę. Więc oczywiście zabieram Was ze sobą, a nocleg mamy właśnie po stronie włoskiej. Także fajnie, taka przygoda. Spontanicznie w sumie, wiecie, idziemy sobie pozwiedzać, zobaczymy, co tu jest. Także oczywiście zabieram Was ze sobą.
Tutaj jest jakiś remont tego zamku, ale wydaje nam się, że można wejść i pozwiedzać, tylko trzeba oczywiście uważać, bo tutaj rozstawione są rusztowania, ale zapowiada się pięknie, nagrałam wam troszkę widoków. No, przeurocze, naprawdę fantastyczne miejsce, w ogóle Słowenia. Przeczytaliśmy, że w 60% jest zalesiona i to widać dosłownie na każdym kroku, bo tej roślinności jest tutaj mnóstwo. Także bardzo Wam polecam. Ogólnie jestem mega szczęśliwa, że tutaj przyjechaliśmy i w ogóle się nie zawiodłam. Jest przepięknie. Tutaj chciałam Wam też nagrać, bo w jednej z sal były takie interaktywne obrazy, projektor, który wyświetlał właśnie historię miasta, tego jak Nova Gorica, Gorica zmierzyła się z historią. I tutaj zrobiło to na mnie niesamowite wrażenie, ponieważ było to bardzo doprecyzowane i dowiedzieć z tego można było się naprawdę sporo, ale też same efekty dźwiękowe i wizualne robiły naprawdę spore wrażenie.
Spacerujemy właśnie w parku Tivoli. Powiem Wam, że tutaj jest mnóstwo przestrzeni, jest naprawdę bardzo zielono i ten park jest <laughs> ogromny, także można by tu było godzinami spacerować. Ale my zmierzamy właśnie do centrum, bo chcemy sobie tam pozwiedzać. W Lublanie jesteśmy no jeden dzień w zasadzie pełny, bo wczoraj przyjechaliśmy, ale to już wieczorkiem, więc skoczyliśmy tylko na zakupy do Lidla. Na szybko tak naprawdę i potem poszliśmy spać, więc nic nie zwiedzaliśmy, a dzisiaj zobaczymy, co uda nam się tutaj zobaczyć. Fajnie, bo pogoda dopisuje, Reksio jest szczęśliwy, <laughs> bo jest dużo trawki, dużo zieleni, także coś nowego dla niego na teraz, bo w Bratysławie właśnie nie mogliśmy tego zielonego kąta <laughs> znaleźć za bardzo. Słońce świeci, będziemy sobie tutaj dalej szli właśnie, zobaczymy co w centrum, może kupimy jakieś magnesiki, bo jeszcze nie mamy, w ogóle to jest pierwszy raz w Słowenii, więc bardzo się cieszę i do Lublany też bardzo chciałam przyjechać, bo kiedyś widziałam takie zdjęcie na internecie i bardzo mi się spodobało, więc korzystając z tego, że z Bratysławy mieliśmy tutaj blisko, to postanowiliśmy po prostu się tutaj też wybrać i sobie pozwiedzać.